Dzień dobry, to jest znów moje muzeum. <clears throat> Dzisiaj narysowałem pachołek drogowy, on chyba wyszedł najgorzej. Taki, widzicie? Tutaj próbowałem tam zachować kolorystykę, ale w sumie dobrze wyszło. Dobrze, tu jest miecz, który się nazywa Ergo Sam, czy coś takiego. Tutaj myślę, że mi naprawdę ładnie wyszedł. Tutaj trochę ostrze jest nie jest wystarczająco szczupłe. Po prostu jest trochę za duże, za szerokie. Tak, myślę, tutaj próbowałem dopasowywać kolory. Raz mi się nie udało, to zamalowałem. Tutaj ma to, gdzie się trzyma, tu ma to, tu ma takie ozdobienia. Próbowałem zachować wygląd, ale trochę ciężko było. Tutaj ma tę gwiazdkę dziwną. Ona mi tak dobrze nie wyszła. I tutaj mamy katanę. Wiecie wszyscy, co to kapana. Katana, co nie? Japońska broń. Wiecie, samuraja. Tak, i tak to wygląda. Taka katana piękna. Tutaj jeszcze przez 5 sekund się na każdą popatrzę, żebyście mogli się przyjrzeć dokładnie. To by było na tyle. Pamiętajcie, że następny odcinek będzie z Minecraft. <clears throat> To na tyle. Subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej z dzwoneczkiem. Oczywiście musicie subskrybować, żeby wam przypomniało, że zrobiłem kolejny super odcinek. I ogółem to by było na tyle. Do widzenia i miłej nocy lub dnia.